Tu się dzieje,
Wiem. Aha, nie widziałaś wcześniej.
Nie.
Otwieram oczy i idę, widzę na zielone, skoszona trawa, ładny dzień. Chyba po drodze minę starych znajomych, za chwilę mamy spotkać się. Podaj rękę szybko, podaj, nie dam rady, tylko w słowach wiesz. Szkoda czasu, noc nie młoda, musisz wiedzieć, że ja ciebie też. Wiem, że nie chcę się już dłużej bać. Nie chcę tańczyć nowe roli, którą znam. Jestem wolny, już mnie porwał wiatr. Daleko, czy mleko rozlewa się wśród gwiazd. Mm. Wyszłam na jedną chwilę, zostało kilka lat. Strach jeszcze mały mnie za kark. Otwieram oczy i idę, przede mną stoisz ty. Zielona trawa, dobry dni. Podam rękę szybko, podam, nie martw się, noc jeszcze młoda jest. O. Szkoda czasu mi nie szkoda, musisz wiedzieć, że ja ciebie też. O! I ciebie też bardzo. Idę na drugą stronę, okej? Możemy w międzyczasie śpiewać. Czyli raz, dwa, trzy i pam, pam. I ciebie też i bardzo! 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 Pam, pam. To wy?
Ja to jeszcze dopracuję spokojnie. Cześć. Wszyscy razem pięknie śpiewamy refren, uwaga! Wiem, że nie chcę się już dłużej bać. Nie chcę tańczyć do melodii, którą znam. Jestem wolny, już mnie porwał wiatr. Daleko, gdzie mleko rozlewa się. I wy?